Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, niektóre ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na miejsca skaliste, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne w końcu padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Przystąpili do niego uczniowie i zapytali, dlaczego w przypowieściach mówisz do nich? A on im odpowiedział, wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano, bo kto ma, temu będzie dodane i nadmiar mieć będzie. Kto zaś nie ma, temu zabiorą również to, co ma. Mówię do nich w przypowieściach, ponieważ otwartymi oczami nie widzą i otwartymi uszami nie słyszą ani nie rozumieją. Tak spełnia się na nich przepowiednia Izajasza. Słuchać będziecie, a nie zrozumiecie. Patrzeć będziecie, a nie zobaczycie. Bo stwardniało serce tego ludu. Ich uszy stępiały i, oszy, i, i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie słyszeli, ani swym sercem nie rozumieli i nie nawrócili się, abym ich uzdrowił. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli.
Wy zatem posłuchajcie przypowieści o siewcy. Do każdego, kto słucha słowa o królestwie, a nie rozumie go, przychodzi zły i porywa to, co zasiane jest w jego sercu. Takiego człowieka oznacza ziarno posiane na drodze. Posiane na miejsce skaliste oznacza tego, kto słucha słowa i natychmiast z radością je przyjmuje. Ale nie ma w sobie korzenia, lecz jest niestały. Gdy przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamuje. Posiane między ciernie oznacza tego, kto słucha słowa, lecz troski doczesne i ułuda bogactwa zagłuszają słowo, tak że zostaje bezowocne. Posiany w końcu na ziemię żyzną oznacza tego, kto słucha słowa i rozumie je. On też wydaje plon. Jeden stokrotny, drugi sześćdziesięciokrotny, inny trzydziestokrotny. Aby zrozumieć ten fragment, trzeba się umiejscowić w latach osiemdziesiątych, mniej więcej, kiedy powstaje Ewangelia Świętego Mateusza. Wówczas to nie głosi się już w przypowieściach, ale mówi się wprost. A wiadomo, że Jezus mówił w przypowieściach. Dlaczego Jezus głosił w przypowieściach? I dlaczego my nie głosimy już w przypowieściach? Te pytania jakby formują całą tą opowieść o, o tej przypowieści o siewcy, a potem tłumaczenie tej przypowieści. Owego dnia Jezus wyszedł z domu. To czytamy właśnie na początku tego trzynastego rozdziału. I usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. Wcześniej, w poprzednim rozdziale, na końcu jest fragment o tym, kim są prawdziwi krewni Jezusa. Oni są w domu, to znaczy ci prawdziwi uczniowie, a matka i bracia, którzy nie rozumieją właśnie, są na zewnątrz, podobnie jak tłum. I właśnie wtedy Jezus mówi, wyciągnąwszy rękę, oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Ojca mego, który jest w niebie, ten jest mi bratem, siostrą i matką. A, my, a więc mamy dwie społeczności, jakby tę, która jest w domu i tę, tę, która znajduje się poza domem. I to jest ta sytuacja trochę właśnie wspólnoty Mateusza.
Siewcą jest Jezus, głosi się to przesłanie Jezusowe, głosi się Jego zmartwychwstanie i ci, którzy to rozumieją, znajdują się w domu, którym jest Kościół, a ci, którzy nie rozumieją, znajdują się na zewnątrz. Ale głosi się hojnie, głosi się do wszystkich. No właśnie, ale nie wszyscy to przyjmują. I taki kontekst jest tego fragmentu, można powiedzieć, umiejscowienia tej, tej przypowieści w Ewangelii Mateusza. Na samym początku jest powiedziane, że mówił im wiele w przypowieściach. Taki jest wstęp do tej przypowieści o siewcy. Po raz pierwszy Jezus mówi w przypowieściach w trzynastym rozdziale. Dopiero w trzynastym rozdziale. To jest dziwne, ponieważ u Marka mówi od samego początku. Już w czwartym rozdziale mówi w przypowieściach i wygląda tak u Marka, jakby stale mówił w przypowieściach. Tak to Marek prezentuje. Natomiast Mateusz pokazuje, że Jezus w pewnym momencie, można powiedzieć, przerzucił się na przypowieści, ponieważ nie był rozumiany. I te przypowieści są skierowane do ludzi na zewnątrz. To jest do Żydów i do ich przywódców, do tłumów. Mateusz pokazuje, że ci, którzy są wewnątrz, ci, którzy są w domu, otrzymują właśnie takie wyjaśnienie, czy można powiedzieć, i przekaz Jezusa do nich nie jest taką zagadkową mową, bo to parabole właśnie, te, te, to greckie, powinno się tłumaczyć jako właśnie mowę zagadkową bardziej tutaj, bo to chodzi o to, że te przypowieści rozumie się już w tych osiemdziesiątych latach pierwszego wieku jako taką mowę zagadkową, czyli takie, że Jezus stosuje taki fortel, już tak mówi niezrozumiale właśnie, żeby nie można było go pojąć. Dlaczego tak mówi? Właśnie to sobie wyjaśnimy, jak to chce pokazać nam Mateusz. Bo pamiętajmy, że oni są stale z tym pytaniem, dlaczego Jezus nauczał w przypowieściach, bo my już nie nauczamy, tak? Bo już jak widzimy na przykład po listach świętego Pawła, przypowieści zniknęły z nauczania normalnego. Naucza się wprost, to logicznie, a, przy, a nie w przypowieściach. No i teraz próbuję się zrozumieć, i co stało u spodu tego pomysłu Jezusowego, że On uczył w przypowieściach. I jak powiadam, u Marka od samego początku Jezus naucza w przypowieściach, a u Mateusza w pewnym momencie włącza, można powiedzieć, ten tryb przypowieści. To jest ten trzynasty rozdział. W ten sposób Mateusz dzieli czas prze, przemawiania Jezusa na dwie części. Jest, można powiedzieć, czas przedprzepowieściowy, gdzie Jezus naucza wprost i widzimy, że właśnie od pewnego momentu, widząc, że jest nieprzyjęty, zaczyna nauczać w przypowieściach. Tak jakby chciał tym nauczaniem coś pokazać, bo to nauczanie jest tak naprawdę Rodzajem sądu. To, że on teraz naucza w przypowieściach. Nauczam w przypowieściach, bo mnie nie rozumiecie, więc będę nauczał w tajemny sposób, bo i tak nic nie przyjmujecie, aby wam pokazać, że nic nie rozumiecie, że będziecie słuchać, a nie będziecie nic rozumieć. Żebyście sobie to uzmysłowili, że taka jest sytuacja, że wy nic nie możecie przyjąć z tego, co nauczam. Taki jest zamysł Mateuszowy. Przystąpili do niego uczniowie i zapytali, dlaczego w przypowieściach mówisz do nich? A on im odpowiedział, wam dane poznać jest tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano. Przypowieści są dla tłumu, a nie dla uczniów. Uczniowie zobaczyli tajemnicę Królestwa, a tłumy nie poznały tych tajemnic. Dlatego wszystko jest dla nich zakryte. Dalej mówi Jezus, bo kto ma, temu będzie dodane i nadmiar, mie be, i nadmiar mieć będzie. Kto zaś nie ma, temu zabiorą również to, co ma. Bo przypowieści spełniają, można powiedzieć, podwójną funkcję. Tym, którzy pozytywnie odpowiedzieli na, na głoszenie Królestwa przez Jezusa, pozwalają lepiej zrozumieć to Królestwo właśnie. Tym, którzy odrzucają Jezusa, przypowieści nie wyjaśniają niczego, a jak gdyby pokazują, że nic nie rozumieją. To, że właśnie ta mowa zagadkowa ma pokazać im, jak swoiste proroctwo, że zobaczcie, mówi się do was, a wy w ogóle nie wiecie, o co chodzi. Przypomina się tu fragment Apokalipsy, kiedy jest powiedziane, że kto krzywdzi, niech jeszcze krzywdę wyrządzi, a plugawy niech jeszcze się splugawi, a sprawiedliwy niech jeszcze wypełni sprawiedliwość, a święci, święty niechaj się jeszcze uświęci. Czyli, że, że ten podział, który czyni słowo Jezusa, to przepowiadanie o Królestwie, niech on się już dopełni do końca. Ci, którzy niech nie rozumieją, niech jeszcze bardziej niech nie rozumieją, a ci, co, niech, ci, co rozumieją, niech wchodzą jeszcze bardziej w głąb tego, co przyjęli. Następnie mówię do nich w przypowieściach, ponieważ otwartymi oczami nie widzą i otwartymi uszcza, uszami nie słyszą, ani nie rozumieją. To jest bardzo ciekawy moment, bo ile u Marka celem prze, przemawiania w przypowieściach jest uczynienie zatwardziałymi słuchaczy, to znaczy Jezus według zamysłu Markowego, bo u niego właśnie od początku uczy, naucza w przypowieściach, aby zatwardzić serce, można powiedzieć zgodnie z tym, co usłyszymy właśnie w tym późniejszym cytowanym proroctwie Izajasza, aby zatwierdzić tych, którzy i tak nic nie rozumieją, można powiedzieć, aby ono się jeszcze zrobiło bardziej twarde, aby oni zobaczyli, że, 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 że są poza, tak? Aby, aby się objawił wyrok Boży, tak? Ci, co przyjmują, na tych, co przyjmują i na tych, którzy nie przyjmują.
U Mateusza przemawianie w przypowieściach jest dowodem owej zatwardziałości. Mateusz, eh, Mateusz zamienia Markowe aby, które ma znaczenie celowe, na ponieważ. Przeczytam wam fragment z Marka. U Marka jest tak. Dla tych zaś, którzy są poza wami, wszystko dzieje się w przypowieściach, aby patrzyli oczami, a nie widzieli, nie widzieli. Słuchali uszami, a nie rozumieli, żeby, czy jeszcze raz, aby się nie nawrócili i nie była im wydana tajemnica. Widzicie tu wyraźnie, że właśnie celem tego przypowiadania w przypowieściach jest pokazanie tego sądu, jaki jest, tak? To, co jest w, w sercach ludzkich. On to przypowiadanie osądza, bo ci, co nie rozumieją, to nic nie rozumieją jeszcze bardziej. Ci, co rozumieją, to im się wyjaśnia od wewnątrz, ponieważ, ponieważ są przy Jezusie i są przy tym, którym może im wyjaśnić i pokazać. To jest Marek, a u Mateusza jest tak, ten sam fragment. Mówię do nich w przypowieściach, ponieważ hoti otwartymi oczami nie widzą i otwartymi uszami nie słyszą ani nie rozumieją. Nie aby patrzyli oczami i nie rozumieli, tylko ponieważ nie widzą i nie słyszą. Czyli można powiedzieć, że o ile u Marka Jezus przemawia w przypowieściach, aby sprowadzić ślepotę zapowiedzianą przez Izajasza, czyli ta mowa zagadkowa, jaka jest u Marka, jest właśnie, jej celem jest powiedzenie, nie rozumiecie właśnie tego wszystkiego. Zobaczcie, Jezus objaśnia przypowieści uczniom. Tak jest powiedziane właśnie, że bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom i w ten sposób przekazuje im tajemnicę Królestwa Bożego. Tak? Więc u Marka przemawia w przypowieściach, aby sprowadzić ślepotę zapowiedzianą przez tego Izajasza, żeby wypełniło się to proroctwo, a u Mateusza, Mateusz to zmienia i mówi tak, Jezus przemawia tak z powodu ślepoty, ponieważ są ślepi i nic nie rozumieją, tak? Tak spełnia się proroctwo, tak właśnie komentuje Mateusz, tak spełnia się proroctwo Izajasza. Według Mateusza przypowieści są zagadkowe dla tłumu, ale nie dla uczniów.
Ponieważ oni mają Jezusa i mają tego, który im wyjaśnia. Można to rozumieć dosłownie, a można to rozumieć też przez taką bliskość. I jeśli jesteśmy w czasach osiemdziesiątych, to ten, który przyjął Jezusa, ma tego, który będzie wyjaśniał tą przypowieść. Ten, który go nie przyjął, nic nie rozumie. I ta mowa Jezusa właśnie w przypowieściach dla jednych jest niezrozumiała, bo nie ma kogoś obok siebie, którym by mu wyjaśnił, a ci, co mają Jezusa, to mają tego, który im to od wewnątrz wyjaśnia. U Mateusza powód, dla którego Jezus naucza w przypowieściach, pokazany jest, jakby to była, jakby, jakby to było swoiste zerwanie relacji, tak? Takie strzepanie pyłu z sandałów na znak nieprzyjęcia, tak? Teraz wam będę od tej chwili nauczał w przypowieściach, bo nie przyjmujecie mnie, więc nie będziecie już nic nie rozumieć. Tak jak wcześniej mówił wprost do ludu. Teraz już nie mówi do ludu wprost, tylko mówi w przypowieściach. Kolejny werset. Tak spełnia się na nich przepowiednia Izajasza. Słuchać będziecie, a nie zrozumiecie, patrzeć będziecie, a nie zobaczycie. Ja wam przeczytam tutaj cały ten, ten fragment, bo tu są ze dwa wersy zacytowane w Ewangelii Mateusza, a cały jest bardzo ciekawy. I powiedziałem, biada mi, jestem zgubiony, wszak jestem mężem o nieczystych wargach i mieszkam pośród ludu o nieczystych wargach. A oczy moje oglądały króla Pana zastępów. Wówczas przyleciał do mnie jeden z serafinów, trzymając w ręce węgiel, który kleszczami wziął z ołtarza. Dotknął nim ust moich i rzekł, oto dotknęło to twoich warg. Twoja wina jest zmazana, zgładzany, zgładzony jest twój grzech. I usłyszałem głos Pana mówiącego, kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? Odpowiedziałem, oto ja, poślij mnie. I rzekł mi, idź i mów do tego ludu. Słuchajcie pilnie, lecz bez zrozumienia. Patrzcie uważnie, lecz bez rozeznania. Zatwardź serce tego ludu, znieczul jego uszy, zaślep jego oczy, iżby oczami nie widział, ani uszami nie słyszał. I serce jego by nie pojęło, żeby się nie nawrócił i nie był uzdrowiony. I wtedy zapytałem, jak długo, Panie? On odrzekł, aż runą miasta wyludnione i domy bez ludzi, a pola pozostaną pustkowiem.
Pan wyrzuci ludzi daleko, tak że zwiększy się pustynia wewnątrz kraju. A jeśli jeszcze dziesiąta część ludności zostanie, to i ona powtórnie ulegnie zniszczeniu, jak terebint lub dąb, z których pień tylko zostaje po zwaleniu. Reszta jego będzie świętym nasieniem. No widzimy, jak to proroctwo się tu spełnia, tak? Mamy resztę, czyli tych uczniów, tych, którzy są właśnie taką resztą, bo Izrael odrzuca Jezusa, ale ten formujący się Kościół, ta reszta tych uczniów Jezusowych, już po zmartwychwstaniu, bo mamy, bo mówię, znajdujemy się w, lasach, w czasach osiemdziesiątych, to jest ta właśnie reszta. I głosi się, aż runą miasta wyludnione i domy bez ludzi, a pola pozostaną pustkowiem, a przyjdzie apokalipsa. Tak długo się głosi. I musi się ten sąd już dokonywać na tych, którzy przyjmują słowo i którzy go nie przyjmują. I dlatego jest tu to poślij mnie, bo to są właśnie posłani. Apostołowie są posłani jak ci siewcy, którzy mają rzucać to Słowo Boże, no i ono będzie osądzać właśnie według tego, gdzie padnie, aby pokazać tą małą resztę, która to słowo przyjęła i która wydała owoc. Kolejny wiersz. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą i uszy wasze, że słyszą. No właśnie szczęśliwe są oczy i uszy, bo właśnie słyszą to. Jeśli są uczniami, słyszą. Słyszą swoje wybranie, można powiedzieć. Słyszą to, że ich serce zostało dotknięte. Słyszą to królestwo, które przychodzi i wszystko się dla nich staje jasne. Mają Jezusa, który im to wytłumaczy, który im pokazuje sens wszystkiego, a inni pozostają na zewnątrz. Jak przypomnę to, co mówiłem na początku, na zewnątrz domu, czyli tego, byśmy powiedzieli, kościoła, wspólnoty. I tam na zewnątrz już się nic nie rozumie. Tu mówi się wprost, a tam mówi się w przypowieściach, w takiej zagadkowej mowie. Kolejny wers mówi: wy zatem posłuchajcie przypowieści o siewcy. Zwraca się Jezus właśnie do uczniów. Mateusz podkreśla tutaj tą różnicę między uczniami a tłumem, którzy, który nic nie rozumie i który odtrąca, można powiedzieć, to przesłanie Ewangelii, przesłanie Słowa o Królestwie. Jak mówię, ten tekst doznał pewnej obróbki w osiemdziesiątych latach i to rozumienie przypowieści jest takie właśnie to mateuszowe, ale też markowe, że jest to taka zagadkowa mowa, której nie można zrozumieć i ona jest jakby utajniona specjalnie, dlatego później to się tak wyjaśnia. Ale dzisiaj egzegeci Większość uważa, że to tłumaczenie przypowieści nie pochodzi od Jezusa. Ja zresztą przychylam się do tego. No bo po co miałoby się głosić przypowieści, skoro później by się miało je wyjaśniać? I że właściwie w tym tekście, który mamy, który, który tu czytałem całym, jest pokazane rozumienie przypowieści, ale właśnie w osiemdziesiątych latach. I teraz powstaje pytanie, a jakie było prawdziwe rozumienie przypowieści, rozumienie Jezusowe, to znaczy jak Jezus rozumiał przypowieści i po co je nauczał. My tu widzimy, jak one zostały zinterpretowane i to nauczanie Jezusa w przypowieściach. Ale czy Jezus tak rozumiał przypowieści? No więc uważam, że ten Jezus historyczny nie, że te przypowieści nie są mowami zagadkowymi, tylko są właśnie przypowieściami, bo przypowieść ma w sobie coś niesamowitego, takiego, bym powiedział, bardzo cennego. Otóż ona odwołuje się do takiego miejsca w człowieku, w którym on doznaje olśnienia, doznaje inspiracji. Taki klik w nim następuje. Właśnie mówisz przypowieść i człowiek słucha tej przypowieści i naraz doznaje pewnego błysku, tak? I mówi tak, wszystko rozumiem. No i właśnie przypowieść jest po to, aby ten błysk w tym człowieku wywołać. On jest najcenniejszy, można powiedzieć, ten błysk tutaj i o niego chodzi. Dlatego wyjaśnienie przypowieści nie ma sensu, bo jak ty wyjaśnisz przypowieść, to tak jak zabierzesz, tak jakbyś zabrał temu człowiekowi okazję do przeżycia tego błysku. A ten błysk jest bardzo cenny, bo to jego intelekt, to jego serce się właśnie uruchamia przez ten błysk. I teraz sobie wyobraźcie, jak to mogłoby wyglądać, jeśli te przypowieści właśnie tak będziemy rozumieli, że one nie są mową zagadkową, specjalnie utajoną, aby się spełniało proroctwo Izajasza, że właśnie wy nic nie rozumiecie, więc będę wam mówił tajemne mowy, abyście jeszcze bardziej doświadczyli tego, że nic nie rozumiecie, tylko e, że przypowieść jest czymś cennym i wartościowym sama w sobie, że on, ona ma się odwołać do serca, bo zawsze te przypowieści, nie zawsze, ale przeważnie rozpoczynają się w ten sposób, że Królestwo Boże podobne jest, tak? A u Mateusza Królestwo Niebieskie podobne jest do. No i właśnie, bo chce się przybliżyć to królestwo, ale to królestwo ma dotknąć serca, tak że moje serce się obudzi i zobaczy, czym jest to królestwo, rozumiecie? I teraz można to tak zinterpretować, że właśnie są ludzie pośród tego tłumu, który tutaj słucha, którzy żyją jak na drodze, tak? Ziarno pada i nie zdąży się zakorzenić, bo zaraz ptaki je wydziobią, skonsumują. Ale są też ludzie, którzy żyją jak na skale, gdzie jest mało ziemi, więc ziarno padnie, one troszkę wzrośnie, ale nie na długo, bo ma mało ziemi. Ale są też tacy, którzy Żyją na ziemi w miarę dobrej, ale między cierniami. Przyjmą królestwo, ono w nich trochę urośnie, ale nie na dobre, bo chwasty zaraz zagłuszą to królestwo. W końcu są wreszcie tacy, którzy słyszą i widzą królestwo i oni są żyzną glebą właśnie. I dlatego ich oczy i uszy są błogosławione, tak? Są szczęśliwe po prostu, bo, bo oni widzą to właśnie, bo, bo oni, bo, bo właśnie się obudzili. A ja jeszcze lepiej bym powiedział, czy jeszcze, jeszcze inaczej bym y, zinterpretował tą przypowieść, tak bardziej personalistycznie, bardziej osobiste, osobiście. Wyobraźcie sobie, że słuchacie, jesteście tam wśród tego tłumu, tak? I po raz pierwszy słuchacie tę przypowieść Jezusową, tak? I słuchacie o tych, którzy słuchacie właśnie o, o ziarnie, który, które pada na drogę, tak? I wiecie, że w waszym życiu był już taki czas, że przeżyliście coś, coś was e, poruszyło, dotknęło. No i to ziarno, które miało coś zmienić, no padło na drogę i tam się ludzie przechodzili i za chwilę w ogóle nic z tego nie było, tak? Zostało to zadeptane. Ale pamiętacie też inny moment, e, kiedy to, można powiedzieć, ziarno, tak? To, to ziarno tego szczęścia, tego, tego obudzenia waszego serca było jak, jakby, jakby coś padło na, na, na skałę, gdzie znalazło trochę ziemi, tak? Wyrosło troszkę, wyrosło troszkę, ale nie na długo, tak? Bo, no bo właśnie było mało ziemi. No i też pamiętacie ten moment, że, że wyrosło nie na, na króciutko, no i potem zanikło. Ale znacie być może i też taki czas, kiedy to słowo, byśmy powiedzieli, to ziarno, tak? Padło w was, wyrosło i rosło i pamiętacie, że byliście szczęśliwi i że nosiliście to w swoim sercu i wasze serce pałało, ale przyszły jakieś ciernie, tak? I zagłuszyły to i tego nie ma. I teraz właśnie jesteście tam wśród tego tłumu i teraz mówi do was Jezus, który jakby zna te wszystkie wasze historie i mówi wam, że kiedy to padnie na żyzną glebę, tak, to, to urodzi i da to wszystko plon obfity. I, mu, I myślicie i czujecie się dotknięci i mówicie tak, to jest ten moment, to teraz. Teraz dla mnie, ja to słyszę i ja to przyjmuję. Jezus mówi i będzie plon obfity, tak?
Dlatego właśnie mówi, oczy wasze są szczęśliwe i uszy wasze są błogosławione, tak? Są szczęśliwe, bo to słyszą, bo teraz żeście się obudzili i teraz właśnie przychodzi wreszcie, można powiedzieć, takie dotknięcie twego serca, które już nigdy nie przeminie, tak? I który wyda, i które to dotknięcie wyda owoc obfity, tak? Trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny czy stokrotny. No i właśnie wydaje mi się, że tak trzeba rozumieć przypowieści Jezusowe, nie tak jak Mateusz czy Marek. Oni próbują zrozumieć, czemu Jezus, czemu Jezus nauczał w przypowieściach, ale już sami nie głoszą w przypowieściach, więc tych przypowieści zupełnie nie rozumieją. Dla nich są to mowy tajemne, które wypełniają właśnie przywołane proroctwo Izajasza. Tymczasem dla Jezusa, podejrzewam i tak sądzę, była to jakaś żywa mowa, która miała budzić serce, która miała dotykać serc, która miała pokazywać, kto jest uczniem, bo uczniem jest ten, kto się obudził właśnie, ten, którego serce drgnęło, ten, który, który wyda właśnie ten trzydziesto-, sześćdziesięcio- czy stokrotny plon, no bo teraz to się stało, nie tak jak kiedyś, kiedy to zanikło, ale teraz naprawdę się stało i teraz naprawdę się twoje życie zmieni. Jeśli to przyjąłeś i tak uwierzyłeś, to wszystko się zmieniło. No i taka, taki według mnie jest cel przypowieści Jezusowy, nie Mateuszowy, ani nie Markowy.